Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, tak sobie pomyślałem, że skoro jeszcze was niektórych nie ma w Akademii Gry, to pewnie motacie się przed kolejnym weekendem, chcielibyście zarobić kasę, ale do końca nie wiecie, co zagrać, jak zagrać i tak dalej, i tak dalej. Więc pomyślałem, że spróbuję zrobić wam taką szybką weekendową ściągawkę z informacji, które udało mi się bardzo szybko zebrać z całej sieci, z różnych stron i chciałbym wam dać na tacy pewne takie mecze, które być może są warte zainteresowania, bo tak jak wam mówię, nie ma was jeszcze w Akademii, nie macie dostępu na przykład do czegoś takiego, co się nazywa superstats, nie macie tych meczy, że tak powiem, podanych na tacy, więc musicie sami się posiłkować. Na początek podam wam parę spotkań, które według mnie są warte uwagi i na końcu powiem wam według mnie, jak nie należy zdecydowanie grać, jak grają ci ludzie spod tak zwanej tablicy w punktach u dziada, czy to w STS-ie, w Fortunie, czy gdzie indziej. No i jak przeważnie oni wtapiają pieniądze, wam pokażę. I założę się, że wielu z was właśnie w ten sposób, w jaki uważam nie powinno się grać, wybiera niestety swoje mecze. Zacznijmy od tego, że powiem wam, co rzuciło mi się w oczy. A więc pierwszy mecz, jaki rzucił mi się w oczy, to jest mecz Everton z Leeds. Jedna i druga drużyna, mega fajny atak, ale do tego bardzo, ale to bardzo słaba obrona. Pada w ich meczach bardzo dużo goli, ale nie dość, że strzelają dużo goli, to jeszcze tracą dużo goli, więc na pewno można by się było tutaj pokusić o to, że zagrać sobie na przykład na 1,5 gola, gdzieś dorzucić do kuponu taki typ, STS płaci za to 1,22 lub za powyżej 2,5 gola w meczu, gdzie to jest naprawdę bardzo, bardzo prawdopodobne, że w tym meczu może być powyżej 2,5 gola, STS płaci 1,69, więc już całkiem, całkiem nieźle. Słuchajcie, drugie spotkanie, tak jak sobie tutaj napisałem, uwielbiam analityków z USA. Według nich Tottenham od bardzo, bardzo dawna nie przegrał dwóch meczy z rzędu w swojej lidze. Teraz gra z Wolverhampton, kurs na wygraną Tottenhamu to 1,68. Jak myślicie, wygrają? Nie przegrali od bardzo, bardzo dawna dwóch meczy z rzędu w lidze. Możecie to sprawdzić, ja sprawdziłem. Faktycznie do kwietnia zeszłego roku nie mają takiej przegranej. Jak było wcześniej? No już nie patrzyłem. Wystarczy mi ten okres do kwietnia. To jest faktycznie mnóstwo czasu na to, żeby wyciągać pewne wnioski.
Spotkanie numer 3. Trzecia Liga Hiszpania, piłka nożna. Calahorra kontra Extremadura. Klub z Extremadury ma ogromne problemy finansowe, grozi im nawet bankructwo. Grają garstką zawodników, głównie młodzieżą. Tracą bardzo dużo bramek i tak samo w tym meczu oczywiście nie opłaca się w ogóle grać na wygraną gospodarzy, ponieważ tam kursy są bardzo śmieszne, ale ilość goli w meczu to może być dosyć ciekawe, bo za 1,5 gola płacą 1,13 i to jest bardzo malutko, za 2,5 1,44 i to już według mnie można by było rozważyć do dorzucenia gdzieś sobie do kuponu. Mecz numer 4. Mega mocny Salzburg, tak naprawdę najmocniejszy w swojej lidze, podejmuje Rapid Wiedeń. Z Rapidu, z tego co czytam, odszedł ich najlepszy napastnik Erkan Kara do Orlando. Drugi ich kluczowy napastnik leczy się po koronaświrusku, więc nie wiadomo, czy do końca będzie w pełni zdrowy. Do tego na stadionie ma być podobno maks 2000 kibiców, także wygrana Salzburga po kursie 1,57, no warte rozważenia. Piąty mecz, słuchajcie, jaki udało mi się znaleźć, to jest Boliwia kontra Wilstermann. Mecz w Boliwii, Wilstermann kontra Blooming. I jak czytam, Klub Deportivo Jorge Wilstermann to największy klub piłkarski w mieście Cochabamba, trzeci co do wielkości w Boliwii. Ja wam wiele razy mówiłem, że w tych niektórych krajach te stadiony są bardzo, ale to bardzo wysoko położone. Tam się, jak pewnie słyszeliście wiele razy w telewizji, jest po prostu tam się gra fatalnie. Człowiekowi ledwo starcza tlenu na pierwszą połowę, w drugiej połowie wiele mega mocnych ekip po prostu odpuszcza, bo nie starcza im tlenu. Tam się podobno bardzo ciężko oddycha, grając tak wysoko. No więc ten Blooming do tego, który ma mega problemy kadrowe i ostatnio przegrał z Bolivarem z 7-0, tutaj może mieć również gigantyczne problemy. Więc <clears throat> oczywiście wygrana nie wchodzi w grę Wilstermann, bo tam jest bardzo niski kurs, ale ponownie ilość bramek, gdzie według tutaj lokalnych, że tak powiem, analityków może paść spokojnie, mogą paść 4 czy 5 bramek. Kursy wyglądają już bardzo ciekawie. STS na powyżej 2,5 płaci 1,26, na powyżej 3,5 płaci już 1,66. Zobaczcie, na powyżej 4,5 gola jest już 2,45 kurs. Czy tu może być powyżej 4,5 gola? No jasne, że może. Bardzo prawdopodobne, że w tym meczu może się skończyć 5-6-0. Jak będzie, zobaczymy. Ale też uważam, że warto zainteresować się, bo można, oczywiście w zależności od tego, kto za jaką stawkę gra, można sobie z tych meczy, o których powiedziałem, zrobić naprawdę fajny kuponik.
Na koniec hokej Kanada-USA. Z tego, co pisał jeden z naszych widzów i co udało się faktycznie zweryfikować, USA nie ma największych gwiazd w swoim składzie z NHL, więc w tym przypadku wygrana Kanady powinna nas również zainteresować, bo według fachowców, też czytałem różne amerykańskie i kanadyjskie strony, no tutaj prawdopodobnie będzie mecz w jedną stronę i te 1,70 w STS-ie na wygraną Kanady może być naprawdę bardzo fajnym kąskiem. I na koniec powiem Wam tak na szybko, żeby to nagranie nie trwało zbyt długo, bo ja wiem, że wy wolicie samo tak zwane mięso, a nie jakieś tam gadanie. Jak według mnie, słuchajcie, nie grać? To ja się nie mądrzę, naprawdę to nie chodzi o to, że Robercik pozjadał rozumy, tylko Robercik na przestrzeni 20 lat gry wiele, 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 wiele razy wtopił kasę i to niemałą na pewnych spotkaniach. Już Wam pokażę przykłady takich spotkań, które odpaliłem sobie szybko ofertę i w ciągu minuty wybrałem te mecze, na których prawdopodobnie masa ludzi je zagra i istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że gdzieś będzie znowu jakiś niewypał. Zobaczcie, ja to nazwałem na koniec mecze na oko spod tablicy lub jak ja to najbardziej lubię nazywać, tu powinienem wpisać typy z D. Nie tykajcie ich. Według mnie nie tykajcie ich. Oczywiście, jeśli chcecie, grajcie, to są wasze pieniądze. Możecie sobie zrobić, sprawdzam Robercika i zobaczymy, czy Robercik ma rację. Bo może się okazać, że te wszystkie mecze wam wejdą i później będziecie mieli do mnie pretensje. Nie o to mi chodzi. Grając w ten sposób, gwarantuję wam na 100%, nawet nie na 99,9%, na 100%, że w dystansie będziecie przegrywali pieniądze. Zobaczcie, pierwszy mecz, jaki wpadł mi w oko, Manchester United Southampton. Southampton w tej chwili gra całkiem nieźle, naprawdę jest w całkiem niezłej formie. I teraz pytanie, czy Manchester United na pewno musi się w tym meczu przełamać? Ja wiem, że tam jest dużo gwiazd, sam uwielbiam Manchester United, sam chciałbym, żeby wygrywali, ale czy oby na pewno Southampton? Czy ten 1,60 na United to jest uczciwy kurs? No według mnie to jest nieuczciwy kurs, bo kursy prawdopodobnie powinny być gdzieś w miarę wyrównane, bo w tej chwili forma Southampton na pewno nie, formy Southampton nie odzwierciedla ten kurs, absolutnie. Drugi mecz, no to już jest mina totalna, jaka tylko może być. Ja wiem, że mówiłem wiele razy, nawet w poprzednich filmach i oczywiście trafiliśmy, że Liverpool to jest mega solidna dla mnie drużyna.
Tak, i to podtrzymuję. Wygrali tam 2-0, kupon nam wszedł, jeden i drugi, super, rewelacja. Ale pamiętajcie, że jeśli to jest naprawdę, uważajcie, to jest jedna z największych według mnie min, jakie funduje wam dziad. Czytaj bukmacher. Wasz ukochany, który rozdaje wam freebety, srety, jakieś inne bzdury po 20 zł, mając was tak naprawdę, no właśnie, on was ocenia na te 20 zł, a i tak z góry wie, że w to przegracie, bo możecie się połaszczyć na coś takiego jak Burnley gra z Liverpoolem i na dwójkę jest kurs 1,32. Co więcej, Norwich z Manchesterem City, bukmacher za dwójkę, za wygraną Manchesteru City płaci 1,18. Słuchajcie, to są takie miny, że tego nie można w ogóle tykać. Ja nie mówię, pamiętajcie, podkreślam to po raz enty. Ja nie mówię, że Liverpool i City nie wygrają swoich meczów. Mogą oczywiście wygrać, może być w pierwszym meczu 0,5, w drugim może być 0,9. Ale tego typu kursy na tak zwanych przyjezdnych, na tak zwane potocznie mówiąc dwójki, są nie do zagrania. Jak mi nie wierzycie, odpalcie sobie Flash Score, sprawdźcie sobie sobotę zeszłego tygodnia, jeszcze 2 tygodnie temu, 3 tygodnie temu, zobaczcie sobie niedzielę i zobaczcie, ile takich min nie weszło. Przeważnie są remisy, tak, przeważnie są remisy, ale zdarza się bardzo często, że taki Burnley może mecz wygrać. Więc uprzedzam i ostrzegam, naprawdę oglądam to od 20 lat, teraz wam nie ściemniam, przegrałem masę pieniędzy na tego typu tak zwanych pewniakach, bo to oczywiście na oko są totalne pewniaki. Te dwa zespoły powinny w zupełności te mecze oczywiście wygrać. Ale dwójka po 1,18, słuchajcie, to jest tragedia. To trzeba od razu, widząc taki mecz, trzeba to natychmiast odpuszczać i zobaczycie, że kupony zrobią się zielone. Na koniec chcę Wam dać przykład meczu, gdzie ja często, gęsto również wtapiałem na takich meczach. Wiecie dlaczego? Bo ja sobie układałem w głowie coś takiego. Villarreal, Real Madryt. Bukmacher wystawia kursy 2,65, 3,50, 2,60. Często, gęsto zamiast Realu Madryt było na przykład Barcelona. Ja tak sobie siedziałem i myślałem, kurczę, to jest niesamowita okazja. Na Real Madryt 2,60, na Barcę 2,60, na jakieś inne megakluby 2,60? Okazja. Oczywiście ludzie na forach, na stronach jakichś tam pisali, ty no trzeba to grać, no przez 2,60 daje dziad, no to gramy to na maksa. I powiem wam, że z perspektywy czasu ja już wiem, że to jest oczywiście kolejna pułapka. A skąd wiem? Bo zobaczyłem niewidzialne. Tak jak wam mówię w Akademii Gry, zobaczyć niewidzialne. Ci, którzy tego nie rozumieją, śmieją się z tego i dalej przegrywają pieniądze. Ci, co zaczęli notować, już doskonale wiedzą, że na 100 takich spotkań są naprawdę w głębokiej D. Bo jak się okazuje, przy takich kursach Bukmacher zupełnie nie wie, co się w tym meczu stanie. Kompletnie nie wie. Niby delikatnie faworyzuje Real Madryt, ale to jest taki mecz 50 na 50 dla bukmachera. Kompletnie bukmacher nie wie, co się w tym meczu może stać. Oczywiście mówię 50 na 50 w przenośni, bo zakładam, że nie będzie remisu, ale akurat właśnie w takim meczu remis jest najbardziej prawdopodobny. Dlatego ja na przykład Wam rekomenduję, że jak widzicie taki mecz, odpuszczajcie go. Chyba że macie jakiś patent, że i macie jakiś program, jakiś skaner, jakiś cokolwiek, co Wam się sprawdza i wiecie na przykład, że grając takie mecze na wyższy kurs, w dystansie jesteście zarobieni. Bo ja na przykład tak bym grał taki mecz. Gdybyście mnie teraz zmusili, gdybym miał teraz wytypować, kto wygra, czy Villarreal, czy Real Madryt, ja osobiście, gdybyście mnie zmusili, powtarzam, do wytypowania, pewnie bym zagrał jedynkę. Ale oczywiście tego nie tykam nawet za 2 zł, bo szkoda mi 2 zł. Także słuchajcie, to tyle. Zapraszam, kogo jeszcze nie ma, do Akademii Gry. Do końca lutego jest promocja, możecie dołączyć. Ja na bieżąco dołączam nowe osoby. Tak jak Wam powiedziałem, będzie bardzo, bardzo dużo jeszcze fajnych rzeczy w tej Akademii. Czekam do końca lutego na to, aż nowa firma zrobi nam stronę, bo ze względu na to, że się po prostu nie spodziewaliśmy takiego ogromu, ogromu ludzi, ta strona, która była zrobiona na początku przez amatora, no niestety ona nie wyrobiła i musimy się teraz uzbroić w cierpliwość, głównie ja się muszę uzbroić. Luty jest na szczęście krótki i mam gwarancję obiecane, zakontraktowane, że do końca lutego ta strona ruszy z zupełnie nową odsłoną. Będą super funkcjonalności, sami zobaczycie po zalogowaniu, jakie będą czary mary i mam nadzieję, że tych wygranych będzie jeszcze więcej. Słuchajcie, zapraszam do Akademii Gry, nie słuchajcie hejterów, hejterzy to są przegrywy życiowe. Oni, jak to ktoś mądry powiedział, psy szczekają, karawana jedzie dalej. Także mam nadzieję, że kolejny weekend znowu będziemy mieli mnóstwo zielonych kuponów, znowu tych paskudnych dziadów ograbimy ile tylko wlezie. Wszystkiego dobrego Wam życzę i wysokich wygranych przede wszystkim. Trzymajcie się, hej, cześć.